Witajcie! Za oknem i w kalendarzu jesień, ale póki co pogoda jeszcze nas nie zawodzi i oby jak najdłużej. Dzisiaj przygotowałam dla Was kompozycję z wykorzystaniem drzewa. Bardzo ciekawy zresztą kawałek drewienka, który można wykorzystać na wiele sposobów. I już na moim kanale był i z pewnością jeszcze się pojawi. Dziś wykonam na nim kompozycję bardzo szybką i bardzo prostą w zrealizowaniu. I wydaje mi się, że całkiem efektowną. Jeżeli chodzi o jej koszt, to nie musi być wysoki, choć może Wam się taki wydawać. A wiadomo, że wszystko zależy od jakości i ilości kwiatów tu wykorzystanych. U mnie jest ich mnóstwo, ale dlatego, że są malutkie. Gąbkę docięłam zupełnie na oko, wcześniej ją tylko przykładając sobie od góry do mojego pierścienia drzewa. Nie uważam, aby trzeba było ją w jakiś specjalny sposób przymocowywać. Ona dość ciasno tutaj weszła, a dodatkowo przed wysunięciem się będą trzymały ją kwiaty zachodzące na drzewo. No i co? Pozostaje już tylko wbijanie dodatków, aby uzyskać jakiś ciekawy kształt i oczywiście zasłonić dziurę. Można dla lepszej ochrony pokleić ze sobą kwiaty za pomocą gorącego kleju. Chociaż tak myślę, że nie wiem, jaki wiatr musiałby zawiać, aby je stąd powysuwać, no chyba że mamy na myśli złodziejaszka, ale ten przecież może buchnąć całą dekorację. Skoro już tutaj jestem i mnie słuchacie, a ostatnio zdarza się to nieczęsto, to zapraszam Was na swoją stronę na Facebooku decorium myślnik dziewczyna z pistoletem. Życzę Wam udanego, słonecznego i aktywnego weekendu. Trzeba wykorzystywać sprzyjającą pogodę, moi drodzy. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.